Hej, jest Motyletka, zapraszam na kolejny filmik.
Chyba muszę wyjść.
Dzisiaj będziemy iść zwiedzać troszkę to miasto. I to będzie taka historyjka, więc jeśli wam się ten dzisiaj spodobał, zostawcie dużo łapek w górę, a my zaczynamy. No to chodźcie. Idziemy. Mm, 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 bo w sumie już się ściemnia, więc chodźmy. Mm, pójdźmy zaraz spać. Tutaj musimy... To, to, to. Czekajcie, moja, twoja piżama. Musi być tu. Tylko żeby tak łatwo ją się wyjmowało. To niech będzie o tu. I nie będzie na czymś, no Boże. Wielkie problemy. Z tą toka boka. Okej, tak. Fajnie. Moja piżama. Okej, tak to... O, czekajcie, jeszcze nasze małe dziecko. Ją pobierzemy chyba w tą piżameczkę. I okej.
Dryń, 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 dryń,
Czekajcie, bo dobra, ktoś do nas dzwoni, on nie będzie sobie spał w tym outficie. Będzie miał taki kaptureczek.
dryń, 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 bip.
Dobra, czekaj. No czekaj. No czekajcie, może spać. Jeszcze. Dobra, idzie nie spać. My tutaj zgasimy też troszkę światło. Na przykład tutaj zgasimy to, lampkę, żeby tutaj nie, nie płacić za dużo, bo i tak musimy zapłacić za te o, kominek, to zgasimy w kominku. Dobra, okej, tak. Może tak się się palić, bo albo... Albo niech tutaj będzie to, bo, bo żeby no. Tutaj możemy spać. Następnego dnia. Dryń. A nie zloguję się telefonu. No, no, ale piękna. Nie, która? O, ale ładnie. Która jest godzina? A dobra, siódma czternaście. Bartek! E, o co chodzi? Wstawaj, bo już jest siódma, czte, już jest siódma piętnaście. Aha, okej. Bo to w sumie tak zapytajmy. Okay, jakie tu być na dzisiaj ubranie? Dobra, może tu bluzę?
Mm, Okej, okay, to to bluza, nie? A ja nie wiem, bo dzisiaj w sumie bo chciałam wyjść na miasto. No bo to ubiór. To jest takie... No nie, okej, że to ma na niby, niby rajstopy, nie? Takie... Ma niby rajstopy. Matyldziu! Nie. Chodź, odłóż tutaj pupecika. I odłóż swojego miśka. I odłóż, o czekaj, odłóż o taką opaseczkę, bo cieplutko ci. Możemy się dzisiaj w cieplutko, żeby było Matyldzi. To chcesz jeszcze to myć? Dobrze, to będziesz miała coś na główce i sobie spacerować swoim plusackiem. Dobrze, to, to tak i musimy ci to włożyć. Takie cieplutkie ubraneczko. Czekajcie. Okej, tutaj mój... A, czekajcie, dzisiaj ty... No dobra. Ale czekajcie, żeby mi tylko nie wpadało. O nie, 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 nie tobie. Okej. To możemy iść. I czekajcie, coś zjemy sobie jeszcze. No tak, bo dzisiaj jest bardzo, bardzo, bardzo zimno. No to ubierzemy cię jeszcze w takie coś i będzie bardzo to cieplutko. Albo założysz... Czekajcie, złożymy... Nie będzie tego miała? Oj, czekajcie, zapalimy tutaj światełka. Okej, i wszędzie są zapalone światełka. No to co, idziemy? Otwórz tutaj twojego krampecika, że nie pomyślał, że, że ukradłaś skądś. Odłóż. Chodź. I idziemy. O, chcę się pobawić. Teraz odłóżmy ją. I idziemy. Okej, jesteśmy. Dzień dobry. Dzień dobry.
Właśnie tu będziemy mieć to.
Okej. Okay. Proszę. Y, to dla państwa będzie. Hmm, no to my się kupować. A coś jest jakiś taki deserek? O, proszę, tutaj ketchup. Jakiś jest deserek dla e, dzieci? Dla dzieci? Mm, mogę pani, państwu przynieść takie patelik dla dzieci? Takie awokado.
Gdzie to jest?
Mm, takie soczki są takie dla dzieci specjalne.
Teraz do Michał zaczął kaszleć.
To my poprosimy pomarańczowy. Dobra.
No zaczął kaszleć.
Ej, my zabieramy ten fotel. Go można zabrać.
Ale nie możecie go zabrać, bo to jest na koszt.
No to zapłacimy.
Poduszkę zabierz.
To my kupimy go. Przepraszam, a można w ogóle taki fotel kupić?
Tak, można, ale tylko za y, pięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Czyli za sześćdziesiąt groszy.
Dziewięć, za dziewięćdziesiąt tyle, ale za złot, za tyle złotych.
Stefcio, Stefcio, okej, że to, okej, że to było też. To my kupimy, proszę. O, dobrze.
Dobrze. Już oddaję resztę.
Proszę. O, dziękujemy. A po co w ogóle kupiłeś ten fotel? To słuchaj, będzie mogła sobie siedzieć, a nie będziemy musieli go kupować jeszcze raz. Po prostu lepiej kupić go sobie.
Kosztował za trzydzieści złotych.
To wiem.
Tylko że
O, kupimy tutaj taki plecaczek. Dzień dobry. Dzień dobry. Ile ten plecaczek kosztuje? Yy, on kosztuje, a pani niech mi da. Pik. A nie, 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 nie. Pani, pani dziecko tego nie. Yy, dwadzieścia złotych. No to proszę. I, i coś jeszcze? Ej, nie, i to tyle. Dobrze, to do widzenia. A później jeszcze bidon kupimy. Taki pomarańczowy. Pik. Tyle? Tak, dobrze. To do widzenia. Do widzenia. To chyba dzisiaj był. Ale słodziutek. Ja chcę go, ja chcę go. Mama, gdzieś mi go do... Bo ja będę miała go tak. O, fajny taki by był domek, ale nie, my chyba go tak nie znamy za bardzo. To chociaż ma bardzo fajne miejsce. Możemy sobie tutaj zadzwonić po Stefcia. No, bo kubek sobie zabiorę. Jak tutaj Niki mieszka, to chyba można. I teraz idziemy odłożyć te wszystkie rzeczy, które zakupiliśmy. Dobra, nasz kubeczek to będzie niech tutaj. Twój kolejny misiu to będzie niech tu. Twój plecaczek nie będzie tutaj. A nasza awokado nie będzie też tu. I to chcesz jeszcze pochodzić, czy jeszcze zostać w domku? No dobra, w domku zostaję. O. To za dużo rzeczy to się w domu nie dzieje. My się przynajmniej ubierzemy teraz piżamę, bo jest tak ciepluteczko. A ty będziesz w takiej bluzie. Czekaj, bo mam za dużo. Okej. Okay. Pójdziesz tam po tego misia. No czekaj, tylko... O, dobra, to będę niestety w czapce. Dobra, to będę w czapce. Dobra, i hop. Tyk, tyk. Okej, ale było zimno. Ale nie wiem. Jak usiądzie? To nie, y, ma już pięć miesięcy, więc już na, znaczy mam trzy miesiące, więc się nauczyła, znaczy, mm, próbuję już siadać, ale mi troszkę wychodzi.
O nie płacz. Teraz zrobię się mleko. Nie płacz. A, może chcę mleczko, no tak, bo i w ogóle rodzice nie daliśmy mleczka. Spokojnie, już się mleczko gotuje. Jest ugotowane. A, czekaj, musi troszkę wystygnąć. Dwie minuty później. Okej, już. Wystygnęło. Okej, jakieś takie... Coś zrobimy? Kurczę. Z tym? Nie wiem, co z tego wyjdzie, ale myślę, że coś dobrego. A, no tak, bo my tu byliśmy rok temu. Dobra, i pyszne było. Dobra, mnie zrób o takie coś bardzo prostego, bo ona to najbardziej uwielbia. Ale to co to jest? Am, nom, nom. No jak ty to zrobisz, to po prostu... Jedzenie. Zmień nutę radia. I teraz dziecko zaczęło płakać, bo mu się nie spodobało. Nie może co pięć sekund płakać. Przecież takie są prawdziwe dzieci. Ja sobie to zjem. O mateczko, ale dobra.
Idziemy przewinąć. No tak, poczekaj, no zabierzemy te dwa płyny troje. Zobacz, jak to się ciągnie, musimy panią umyć. No tak. Trzeba panią umyć. Gdzie to było? Gdzie te pieluszki były? Co pani pakowaliśmy? Gdzie je położyłam? Schowałam jakoś. Tylko trochę lepsze. Gdzie je schowałam? Okej. To to no po prostu, żeby kąpieży pampersie. Stefan. To odkładamy smoczuszka tutaj. Musimy na początku nałożyć troszeczkę wody. Tyle? Okej, możesz już chodzić. A jeśli chcecie taką drugą część, to zostawcie pod tym odcinkiem dwadzieścia łapek w górę. I co? Żegnamy się. Pa, buziaki!